Warren Buffett, antymiliarder. Warren Buffett z majątkiem szacowanym na 72,7 miliarda dolarów zajmuje trzecie miejsce na liście najbogatszych ludzi świata magazynu Forbes. Uważa się go za najlepszego inwestora XX wieku i określa wyrocznią lub czarodziejem, chociaż bywa też nazywany, o ironio, socjalistą. Urodził się w 1930 roku w Omaha w stanie Nebraska jako syn brokera. Pierwsze pieniądze zarabiał, roznosząc The Washington Post. Kilka dekad później został zresztą właścicielem tej gazety. Biznesem zainteresował się podczas licznych wizyt w biurze brokerskim ojca. Swoją pierwszą transakcję przeprowadził w wieku 11 lat. Kupił akcje pewnej firmy z branży naftowej po 38 dolarów, a sprzedał za 40. Jednak już kilka miesięcy później ich wartość skoczyła aż do 200 dolarów. To go nauczyło ponoć cierpliwości w inwestowaniu. Dekadę później pracował już jako sprzedawca produktów inwestycyjnych. Z czasem założył swój własny biznes. Wyspecjalizował się w skupowaniu akcji niedoszacowanych firm, które niedługo potem okazywały się kurami znoszącymi złote jaja. Nazywał je niedopałkami cygar. W tym samym czasie ukończył studia biznesowe na Uniwersytecie Nebraska oraz Uniwersytecie Columbia. W 1965 roku objął kontrolę nad firmą z branży odzieżowej Berkshire Hathaway. Biznesu odzieżowego się pozbył, bo osiągał kiepskie wyniki, a z przedsiębiorstwa zrobił potężny holding inwestycyjno-ubezpieczeniowy. Dziś jest on akcjonariuszem takich gigantów jak Coca-Cola, IBM czy Heinz. Ostatnio wraz z innym partnerem zakupił także grupę Kraft Foods, którą połączy z Heinzem. W ten sposób powstanie trzeci, największy koncern spożywczy na świecie. W 2008 roku Buffett był przez chwilę najbogatszym człowiekiem świata, jednak mimo grubego portfela często upomina się on o prawa najbiedniejszych. Sam mieszka skromnie i używa starej Nokii. Słynie z krytyki rządów, które uchwalają niskie podatki dla najbogatszych. Od lat narzeka, że w praktyce jego sekretarkę obowiązuje wyższa stawka podatkowa niż jego samego. Uchodzi też za jednego z największych filantropów na świecie. W 2010 roku obiecał oddać ponad 99% swojego majątku na cele charytatywne. Twierdzi, że największą satysfakcję w życiu czerpie, gdy patrzy, jak jego dzieci pomagają innym, tak jak on. No i niemałą radość ma też z jedzenia. Kocha fast foody. Dziennie zjada 2,5 tysiąca kalorii. Jak na spożywczego potentata przystało. Rothschildowie. Największe imperium finansowe stworzone w jeden dzień. Rodzina Kruków. Jak najsłynniejsi polscy jubilerzy stracili rodzinny biznes.